Tutaj zobaczcie, to jest właśnie ten plac budowy, co wam mówiłem. I tu trzeba przez płotek przeskoczyć i panowie tutaj mają sklepiki. No nikt tu nie przychodzi, bo to jest plac budowy, a oni siedzą tak biedaki i się cieszą, jak ktoś do nich przyjdzie. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy mają, magnesy.
Adam?
Tak,
O.
Jeszcze ile dni masz? Ile dni?
Siedem dni.
Siedem dni, takie ładne. Milion dolarów.
Adam mówi, że jestem egipska dziewczyna, bo mówię mu, że jestem siódmy raz w Egipcie.
Tak.
<laughs>
My lubię Polaka. Warszawa, Katowice, Kraków.
Poznań.
Poznań, tak. Ładnie, ładny gorod, taki mała gorod.
Pan mówi bardzo ładnie po polsku.
Oni tu wszyscy mówią ładnie po polsku, bo w tym hotelu przecież dziewięćdziesiąt procent turystów to Polacy. Trzeba uważać, co się mówi i na przypały.
Dokładnie.
Tak, tak.
Tak.
Tak, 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 kultura Polaków.
Dużo Polaków.
Takie
Widzicie, jak to wygląda. Tutaj następny pan ma jakieś tam zielsko, czyli herbatkę i różne przyprawy.
Hello.
Hello. Trzymaj, Ania. Zobaczcie, jak ładnie świecą.
Tak, takie ładnie.
Alabastrowa, naturalny kamień, lampa, świeczka.
Mrama, tak, taki naturalny kamień to. Romantic, love, relax, antydepresja. To możesz na twojej komnatę, salon, sal, teras, balkon, garden.
I tu fajnie, jak to się rozświetli.
Tak, świeczki. Tak. Chodź.
O.
U, się zrobiło.
Tak. Tak.
Widzicie, bardzo ładnie.
Ja, ja jestem...
Tak, bardzo, bardzo ładnie. Tak, ręczna robota to. Jeśli ty lubisz to problem.
Są jeszcze ciemniejsze.
Tak, inny. Tak.
Ładne, ładne.
Też możesz zobaczyć to. Inny robota.
Tu ma takie niebieskie, też pewnie kolory.
Tak. Kolorowy. Wiesz to? Też to?
A.
Nie mam więcej rąk.
O, tu też otwieracze widzicie.
Tak. Zobaczy.
Patrz teraz na ten kolor.
Sorry.
No problem.
<laughs>
No.
Tak.
Ten
Bardzo ładnie to.
Tak.
różowy piękny.
Na taras gdzieś latem fajnie sobie położyć.
Tak, możesz lata teras, balkon, garden, masz komnata, salon, sal.
Klimacik niezły.
To możesz to love, relax, antydepresja.
Dobra.
Tak. <laughs>
Ten tam będzie nas czarował.
Okej.
<laughs> Dobra, kończymy. Idziemy, idziemy dalej.
Idziemy szukać internetu. Ile te kosztują?
Idziemy szukać internetu, bo trochę przypał z tym internetem, bo w hotelu chcieliśmy zakupić, tak jak wam mówiłem.
Różna cena. Jak ty wrócisz, zobaczysz, to tak lubisz, tam sto procent. Ty wiesz,
Ale okazuje się, że jest na jeden telefon.
ty wiesz raz moje stryj.
Nie idzie udostępnić na przykład drugiej osobie.
To prezent for you.
Trzeba kupić drugi raz, dać dwadzieścia
Dalej. Prezent.
W jakiej cenie są te?
dolarów.
Jak ty wrócisz, zobaczysz, to lubisz, tam sto procent.
No katastrofa, nie? No.
Jedna.
Tak jeszcze nie mieliśmy. Ania idzie obładowana ze sprzętem i mówi, że będzie teraz nur- snurkować.
Niczego ci nie obiecałam. <laughs>
Ja będę. Ania nie wiem.
To nie jest takie proste, żebym ja weszła do wody. A jak już wejdę, to już będzie fajnie, ale najgorzej, żebym się zanurzyła.
No. Pokażemy wam, jak jest pod wodą. Jak nam się uda.
A masz klapkę?
Mam klapkę do kamery. Przełożę i jedziemy pod wodę. Pogoda jest taka.
Pogoda jest fantastyczna.
No teraz tak grzeje, że fuh, ogień.
Super, no.
Fajnie, fajnie.
A my w dalszym ciągu nie mamy internetu.
Cały czas internet stoi zna znakiem zapytania.
Zdecydowaliśmy się na internet z recepcji, po czym okazało się, że ten internet możemy mieć tylko na jeden telefon i nie możemy go sobie udostępniać.
No ja to mówiłem właśnie. No, więc tak mówiłem.
Mówiłeś to?
I chyba weźmiemy te Vodafone, chyba że pojedziemy do miasta. Kurczę, no już nie wiemy, co zrobić. Da się żyć, ale <laughs> ty musisz mieć, nie? I to jest najgorsze, bo tak to dalibyśmy sobie tydzień spokój. No nic. Idziemy snurkować.
Zobaczcie, jaki obłędny kolor ma ta woda.
Jak na Malediwach. No.
Jak na Malediwach, dokładnie. To jest ten sam kolor wody.
Tylko na Malediwach widzieliśmy rekiny. Takie małe, do metra, ale były.
Ale były. Ale nie wiesz, co tu zobaczysz.
No nie wiem.
Mam nasz hotel.
Fajne góry w koło.
Deptaczek. Faktycznie, jak się przejrzeć, to góry jeszcze ich nie widziałam.
No.
A my idziemy nurkować. To znaczy Marek, ja jeszcze nie wiem. <laughs>
Normalnie się rzuci.
Podpłyń bliżej, to ci rzucę kamerę.
Nie, nie rzucę.
Nie rzucić?
Chcesz rzucić?
No.
Chwycę. Niesiemy ani drineczka. Aj, proszę.
Mm.
Z takim widoczkiem. Nie wiem, czy wiecie, ale utopiliśmy kamerę i teraz jedziemy na telefonie. Aniu, opowiedz coś o tym. <laughs>
To utopił?
Utopiłem kamerę i teraz y, jest w ryżu. Byliśmy na kuchni, załatwiliśmy ryż.
Jak tylko powiedziałam, że chcę ryż, to od razu wiedzieli, o co chodzi.
Ze telefon, no.
Mówią, telefon, a my mówimy nie, kamera.
No. Więc teraz będziemy się posiłkować naszym telefonem.
Ale dobre. A tu jest alkohol?
Jest alkohol. Musisz wymieszać, jest mocne. A my sobie tutaj leżymy. I kawkę zrobiłem. I zobaczcie, odpoczynek od naszego wana, którego budujemy. I co chwilę ten alkohol. Tragedia.
Jakie to życie jest ciężkie.
<laughs> Musimy wrócić do budowy wana. I będzie...
Abstynencja.
Tak, dokładnie. Dzień dobry. A więc zobaczcie. Suszy. <laughs> Nie wiem, czy coś z tego będzie. W ryżu ją mamy. Utopiliśmy. Woda się lała. Wspomagamy się teraz telefonem. Ach. Ładna pogoda. Pracownicy pracują dzisiaj od rana. Oni do którejś godziny pracują, potem dają sobie spokój. A tutaj morze. Mamy co dzisiaj? Idziemy na śniadanie. Idziemy na śniadanie teraz. No i później na basen. I idziemy dzisiaj snurkować, ale bez kamery. No nic, lecimy, coś wam tam na śniadaniu pokażemy, jak to wygląda.
Kuskus.
Trudno ocenić. Coś egipska pita. Jakaś zapiekanka.
No, chipsy?
Chipsy.
To jakieś falafel?
Falafel, no.
Warzywka? Tu?
E, jakiś groch z czymś. Tu jakieś
A tu się te chipsy pieką. Tosty. Fasolka jak w Anglii. To coś dla ciebie.
pomidorki.
Le.
Mhm.
Jajka, no.
Jajecznica, ale nie, nie apetycznie wygląda.
<laughs> Fuj, parówki.
Kiełbaski.
<laughs>
Nie do nas.
Ziemniaczki.
Ziemniaki. I jej.
Jajeczka.
O.
Koniec. Tutaj mamy jogurty naturalne. Co ciekawego, nasz rezydent powiedział, że żeby nie mieć zemsty faraona, trzeba jeść jogurt naturalny, a nie pić alkohol, tak jak twierdzą Polacy. Tutaj owoce. Codziennie jest bardzo duży wybór. Może ktoś mi powie, co to jest za owoc? To nie jest gruszka, to ma w środku małe pestki, jest bardzo miękkie. Gofry, naleśniki i dżemy. Tam dalej już nie idę.
Dzień dobry.
Jak widać, każdy znajdzie coś dla siebie. Kawusia, owsianka, omlet.
Ja jeszcze pójdę sobie po owocki. Zawsze sobie rano biorę. I to z tylko śniadanko, nie? Nie ma, że wyjdziesz głodny.
Tam dalej widok na baseny i na morze, ale trzeba by się podnieść.
Trzeba by się podnieść. <laughs>
<laughs> Zaczynamy jeść.
Godzina ósma. Najedliśmy się. A teraz sobie chwilkę pochillujemy. A później idziemy snurkować, Aniu, tak?
Mhm.
Idziemy.
Pewnie ty.
Nie, ty też. Dzisiaj bez kamery, ale
Ale dzisiaj jest chyba cieplej niż wczoraj. Jeszcze cieplej niż wczoraj.
tak. To jest ósma godzina. Ósma z groszem.
Będzie ogień. Bezchmurne niebo.
Zobaczymy, jak pójdzie nam nagrywanie telefonem. <laughs> Na razie, ale czas pokaże. Dobra. Halo, pani Aniu. Gdzie idziemy?
Nurkować.
<laughs> Idziemy snurkować. Tam widzicie, jakieś kładziki stoją. Dzisiaj jest ogień. Pogoda. Zero chmur.
Cudownie. Zobaczcie, jak tutaj jest trawka przystrzyżona. Dywanik. Codziennie biegają z kosiareczkami. Palemki to są robusty. Jakby kto pytał. Fajnie obcięte. Bo normalnie to mają takie krzaczory. Takie kłaczory, o może tak. O, lampeczki już powyłączali, bo święta minęły. A my zmierzamy tam. Dzisiaj troszeczkę są fale i wiatr. I zobaczcie, nie wiem jak się to zwie dokładnie, ale chyba kitesurfing czy coś takiego. Zaczynają panowie latać. Tam następni się zbierają. Wczoraj ich nie było, a dzisiaj widać, że się wiatr wzmógł, więc działają chłopaki. Ania się odważyła i snurkuje. Ja już troszkę posnurkowałem. Powiem, że, powiem wam, że pod wodą jest ogień. Takie bączki wielkie widziałem. Piękne rafy. Ania akurat przy brzegu, ale dobrze, że chociaż weszło. <laughs> Myślałem, że się nie odważy. Ja byłem tam daleko. Tam jak widać, o, tam taki pan pływa. I z tamtej strony też byłem. Ale tam pod słońce płynąłem, więc dopiero jak nakręciłem z powrotem, dopiero miałem efekt. A faktycznie już tutaj przy samym brzegu są ryby. Aniu, jak wrażenia?
Wrażenia petarda, ale jak się wyjdzie, to jest chłodno.
Jak już się wejdzie, to jest ok, ale najgorzej wyjść.
Ale pod wodą niesamowicie. Bajka, po prostu akwarium. Coś niesamowitego.
O, piękne ryby. Nawet takich w szarnie żeśmy nie widzieli, co niektóre tutaj. No nie pokażę wam, bo nasza kamera i no, no trudno, no.
Tu są ławice. No przykro.
Coś tam może uda nam się, jak tutaj mamy takich znajomych, którzy mają kamerę, może będą, to wsadzimy moją kartę, może posnurkujemy troszkę. Ale
Ale ta maska jest fantastyczna.
no.
A tak wygląda plaża. I tutaj w kierunku hotelu i basenów. A tu plac budowy. I tutaj ćwiczą jogę. No i tutaj wam pokazuję ze zjeżdżalni, jak to wygląda. Jestem w najwyższym punkcie, tak jak hotel. Nie wiem, czy tam widzicie tak daleko. Tam jest taki lazur, że tam gdzie ten biały budynek. Dzisiaj troszkę wieje, więc nie wiem, jak to słychać. No tutaj jest pierwsza zjeżdżalnia. Woda jest ciepła, mogę powiedzieć, bo sprawdzałem. Jak się spadnie ze zjeżdżalni od razu do basenu, to jest naprawdę ciepła woda. Więc nie ma jakiegoś szoku termicznego. Tutaj są cztery. Niebieska, zielona, żółta, czerwona. No, nawet są spoko też. No i tutaj ta jedna szersza, ale to chyba na opłonie się zjeżdża. No i następna. Ania, ile tam masz? Pół kilo?
Trzy.
Trzy. O. Różnego typu maszyny. Jak ktoś trenuje, to wie, o co chodzi. Maszyna do przysiadów na nogi. O, tutaj na brzuszki. Różnego typu bieżnie. Jak ktoś lubi biegać. Tutaj też na brzuszki. Maszyna do kurcze typu klatka i tak dalej. Ale można sobie na triceps, na biceps poćwiczyć. Tu właśnie to jest jeszcze aktywne, bo se przewracałem to i na bicepsy, więc można sobie potrenować. O, wczoraj żeśmy ćwiczyliśmy na tych rowerkach, czyli na nogi. Fajnie, bo można sobie różnego typu stopnie ustawiać. Tutaj tak jak ustawialiśmy stopień y, ciężaru na nogi, nachylenia. O. Tutaj te różnego typu rowerki. No i tyle. Woda nieaktywna. Trzeba przynieść z pokoju. Ania, bo ci bicepsy tak wy... <laughs> Dobra. Kończymy. Teraz akurat nikogo nie ma, bo wszyscy się rozeszli. Przed chwilą było tutaj multum ludzi.
Tu poćwiczyłam sobie wcześniej na nogi przysiady. Jutro będzie ogień. Tu Marek wyciska. Ja to masz trzydzieści na jedną stronę. Pięknie, pięknie. To poczekamy, zobaczymy, jak długo wytrzymasz, co? <laughs>
Robię po piętnaście razy. I odkładam.
Stoi waga, ale waga oszukuje. Albo liczy nie wiadomo w czym. Bo no nie ważę czterdzieści kilo.
No to jest... Nie, w funtach to też nie.
Zbieramy, bo mi już mięśnie drżą.
Zbieramy się. Zbieramy się. Jeszcze chwilkę pobiegamy. Moja bieżnia na sucho. <laughs> Aniu, jak idzie? Dobrze?
Robię miejsce na kolację.
A. Dobra, ja odkładam telefon i jadę. Jeszcze z dziesięć minut pobiegamy i idziemy na kolacyjkę.
Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale tam nad basenem akurat widać księżyc. Pełnię księżyca. Tak pięknie jest jeszcze oświetlony przez słońce. Taki jasny kolor ma jeszcze w tej chwili, nad nim taka chmurka. A tutaj na dole kończy się kolacja. Jeszcze co niektórzy tutaj dojadają.
Grille, nie grille.
Grille tutaj na dworze. Jest późno, ale jest cieplutko. Ale ten księżyc wygląda magicznie.
Idziemy tutaj na, na ten.
A my idziemy sobie teraz usiąść na recepcji. Z jakimś drinaczkiem.
Let's go.